A dzisiaj, widzowie, pluszaki z automatów. Zaczynamy od najmniejszego, idziemy w stronę największego. Gramy w jednej drużynie, czyli jeśli ktoś z nas złapie malutkiego, idziemy krąg dalej i łapiemy większego. Później większego, większego, aż w końcu weźmiemy jumbo.
A na 3000 łapek w górę nagrywamy kolejny odcinek z automatów.
Jej, okej.
Dobra, idziemy tutaj właśnie do... tutaj.
Tutaj wyłowiłam Kirby'ego, tak jak może pamiętacie. Słuchajcie, są tu różne rozmiary. Największy, który będzie na samym końcu, to jest ten, to jest Pufa.
Czy to jest pufa?
To jest chyba Pufa Miki, ale to jest największy. Mamy tutaj różne takie mniejsze, ale one i tak nie są najmniejsze. Szukamy najmniejszego, najtakiego bardziej cyciego. Spójrzcie, to nowa seria kotokrewetek. One teraz są w kształcie jakichś takich zwierzaków, koali. Mamy rozmienione pieniążki i ja zaczynam, ale gramy w jednej drużynie, czyli obydwoje musimy zdawać tutaj.
Ja mam dużo. Tak. Dobra. Rzucasz i będziesz musiała wybrać chyba tą potem. Musisz złapać chociaż jednego, żebyśmy mogli iść dalej.
Chodźcie. Ja chcę je przepchnąć je najlepiej, co nie?
Nie, ja widziałem, jak kiedyś pan je łapał normalnie. O, właśnie coś takiego, muffinka.
Ojoj. Dobra, ja też spróbuję jeszcze.
Ale przecież ja teraz, chyba na zmianę.
Po dwa.
No dobra. Coś czuję, widzowie, że najmniejszych złapiemy najwięcej.
A tutaj?
Czyli zero.
Te najmniejsze są najcięższe czasem.
Ja widziałem, jak pan łapał.
Jak? Kurczę!
O.
Dobra, próbuj.
A, tutaj? Ja bym złapał tego.
Nie ma co stracić czasu. A koto krewetka jest mega. Ja chcę do jej kawiarni.
A, nie da się drugi raz? O nie. Ej, to jest ciężkie.
No one są najcięższe.
Ja widziałem, jak pan dosłownie ją łapał w całości, bo on bardzo mocno trzyma ten chwytak.
O, chodź do nas, mała, proszę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wow!
Nie! Ale ktoś wygrał.
Kurczę! Tu bardziej, dalej trochę.
Cały trzeba łapać. No chyba nie.
Jeszcze. Damy radę, musimy dać radę.
Wydaje mi się, że potem będzie łatwiej.
Chyba tak.
Tego pierwszego, tego brązowego łap. Tutaj, co jest najbliżej.
Tu?
Tego bliżej, co jest. O, właśnie tego chciałem, żebyś złapała.
Kurczę! 100 lat później.
No nie wierzę, widzowie.
A my na pierwszym etapie się zatrzymaliśmy.
Nie, damy radę, damy radę. Teraz już wszystko będzie dobrze. Patrz teraz, jak to się robi.
Gdzie? To dla ciebie?
Nie, nie dla mnie, ale jest, udało się.
Pokaż, ej, jaki słodki kola. Kolejny level jest tutaj.
Dobra, widzowie, jest tu Tyci Kirby, a potem Kirbym chyba pójdziemy na tego psiaczka, bo on jest już taki średniejszy.
A nie, to jest Cinnamon Rollsa.
A nie, Cinnamoroll jest dopiero czwarty.
A, o matko.
No to więc powodzenia życzę.
To nam trochę zajmie. Teraz tu.
No.
To może być ciężkie, tak mi się wydaje.
No, Kirby będzie bardzo ciężki moim zdaniem.
O, ale przesunął się, czekaj.
Oho.
Przesunęliśmy go.
Coś czuję, widzowie, że to będzie najgorzej wydane pieniądze. Bo będzie najcięższe.
Cicho, mamy już koto krewetkę.
Za 1000 jenów. No.
Ojoj, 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 ojoj. Ale jest blisko.
Ojoj.
Twoja kolej, Kitek, dawaj.
Kirbyuś, chodź do mnie. Spokojnie, Kirby na pewno chce ze mną iść.
Przesunęłam go, więc jest blisko.
A to tak nie działa, ty musisz go... <gasps> Nie!
Też o to zahaczyłam.
No nie wierzę w to.
Tu naciśnij.
To jest w ogóle brązowy Kirby.
No bo to jest jego kolega. Tutaj macie nazwę.
Ładnie. No, perfekt było.
Teraz ja.
Dobra, i widzowie, muffinka, sterowanko i... Będzie? O, Kirbuś, no nie. Ej, on chyba...
On strasznie spada.
Chyba musimy zmienić maszynę z tym z malutkim.
Też mi się tak wydaje.
No, ciężko będzie z Kirbusiem. W ogóle wszyscy lubią Kirby'ego tutaj w Japonii.
Wyprzedany jest w Happy Mealach.
No, dawaj.
Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
Ale się zatrzęsło. Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Jak jeszcze raz, już trzeci.
Dam radę.
O, ty oszukujesz. No.
I żeby w to trafić, wiesz o co chodzi?
No.
Kurczę, nie trafiłam. A, porażka.
Muffinka. Kirbuś, chodź do taty. No nie, no. On jest coraz dalej zamiast coraz bliżej.
Na za dwa, czy tamten?
Mam pomysł.
O, ej, ostatni raz ja. Ty miałaś trzy. I teraz łapię go za pupcie. No, taki plan, taki plan. Ojej, ojeju. Za pupcie go złap, tak jak ja.
Boję się teraz zahaczyć.
Musisz go dobrze wziąć.
Tu.
Bardziej za pupcie, jeszcze dalej moim zdaniem. No dobra, próbuj.
Zahaczy się. Ojoj. Ale to...
Prawie. Proszę, proszę teraz. No przecież to jest za dużo.
<gasps> Kurczę!
Mufinka nie za metkę.
A gdyby za to?
Teraz się musi udać. No nie, on tutaj mi wierzy. Nie, no, nie lubimy Kirby'ego. Zaraz się pokłócimy z Kirbym.
To jest ciężki odcinek, widzowie.
Tak, to jest cięższy niż zawsze. Ostatnie dwie próby, jak nie zmieniamy nam też małą maszynę inną.
Teraz zacisnęło, no żartujecie sobie ze mnie.
No cały czas naciska, tylko nie tak jak trzeba, tak.
Tak? Aha.
Kirby jest niewymiarowy po prostu, jest złą kulką.
Nie obrażaj.
O! Proszę.
No niestety. Kitek załamany.
Jestem załamany.
Już szukał innej maszyny.
Kirby mnie oszukał, widzowie. Kirby mi mówił, że jest kolegą. No czemu to... To był już! Powinniśmy brązowego Kirby'ego łapać. Zmieniliśmy maszynę, bo tamten Kirby z nami nie chce iść, ale tu też są Kirbusie.
Wow, ale muzyczka.
Łomatko. Proszę, jak pójdziesz za pierwszym, to się...
Kurczę. Zahaczyłam.
Mufika! No jak?
Zahaczyłam, to moja wina. Co jest?
Musisz bardziej odjechać. I tak się dość tego Kirby'ego. Kirbuś.
Do Kirby'ego jeszcze wrócimy.
Mamy 1-1 aktualnie, jeden dla pluszaków.
I patrz, jakie słodkie. To jest fioletową, różową.
Fioletową bierzemy.
No, też mi się bardziej ten podoba.
Ja chcę już iść na duże, ja potrzebuję jumbo, a nie jakiś tyci.
No, to nam trochę zajmie, widzowie. Nie jest źle.
Mufika, ty je tak ustawiasz, że się ich nie da złapać potem.
No, sorry, wiem. Cinnamon Rollsach totalnie chcę.
Ty grasz na tej, ja będę grać na tej.
Ej, to jest dobry pomysł w ogóle, szczerze. I zobaczymy, kto pierwszy zdobędzie.
Tak, tak. To ja zaczynam też.
O matko, jak ja go mam złapać.
No, nie wiem, tak sobie go ustawiłaś.
No. No, super. Mój już tak jest ustawiony, że ja mam ciężko, weź go wyjmij.
To przestań ustawiać tak pluszaczki.
No bo jakoś tak się przyleciał, no.
No, plan był dobry.
Wow. Gorsze wykonanie. Wow. I to ja ustawiam źle, tak?
Nie, mój przynajmniej leży.
Patrz, już wszystkie inne się skończyły, czyli ludzie to wyjmują. Wow. Ojoj. Czekaj, żeby go wcisnąć, kurczę.
O, ej, dobrze, tak, puść, puść teraz.
Tak?
Dobrze, dobrze, jest idealnie.
Mhm.
Aj!
Ej, ja go chcę, musisz go zdobyć. Kitek, czemu?
Ja biorę kota.
Ej, no nie!
Czy on jest tej samej wielkości?
No nie, ja chciałam Cinnamon Rollsa.
Tak. Ale ja chcę kociaka. Ej, nie da się dalej. Co jest?
Widzisz, to dlatego, że nie chciałeś Cinnamon Rollsa.
Kota jest łatwiej. Kota. Widzowie, żadnych małych automatów. Nigdy więcej.
No chodź do mamusi.
Powodzenia. No spada.
No, on jest za ciężki.
Nie no, widzowie, ja chyba idę zaraz na duże, no.
Nie możesz.
Wiem. Teraz takim triczkiem na boczek go. No ty go coraz dalej dajesz, nie no.
Jeszcze dalej. Kiedy próbuję tą świnkę.
Ja biorę świnkę. Zakaz cinnamon rollsów. Tak złapiłem, patrz boczkiem.
Okej.
Patrz, tak.
Okay.
O, ale jest blisko. Dobra, dobra, musimy to.
Blisko, no. Możemy awansować.
Ja chcę iść dalej, ja już mam dość.
On jest...
Rzuć się. Nie, ja mam dość.
Nie wiem, co to jest, ale to też jest malutkie, więc to też spróbuję. Kitek właśnie zmienia pieniążki. Nie wiem, co to jest, ale wygląda mega cute.
Tylko duże.
Takie ala perfumy. Ale jest blisko. Mogę nas uwolnić z tych małych. Patrz, i teraz popchniemy.
To jest dopiero drugi etap, wiesz o tym.
Kurczę, gdzie to poszło?
Nie dojeżdżam tam.
Tego ciężko. No. Jakie słodkie.
Dobra, pora na psiaczki.
Odcinek łapie tylko małe pluszaki z automatu.
Tak, tylko ty ci. Ej, patrz, celuję w to.
Było blisko.
Widzisz, on... No, <gasps> łap go już.
Przewróciłeś. Dawaj.
Ja go łapę, a ty łapiesz następnego.
Dobra.
Chodź.
Ale było blisko.
Chodź do mnie, przecież chcesz być ze mną.
Zobaczmy, jak pójdzie ten.
No, widzowie, go giga automaty, tylko jumbo automaty. Przez 24 godziny. Ładnie.
A mogę cię popchnąć?
Możesz.
Nie.
Ładnie go łapiesz. O, ej, jest blisko.
Ale, o, ale jest blisko, jest blisko. O.
On się i tak kręci. O nie.
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Możesz go hakiem uderzyć, słyszysz?
Postaram się. Wiem.
W dół, nawet w dół spróbuj. Od razu. W dół.
Nie, troszeczkę tak.
Tak? No nie, no nie, to go zrzucisz. Nie, spróbuj hakiem go w dół.
No, Kitek.
Powiedziałem ci jak, a po czym zrobiłaś centralnie w drugą stronę.
Nie, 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 nie chcę cię słuchać, nie chcę cię słuchać. Było już tak blisko.
No tak, wystarczyło nacisnąć w dół.
Teraz tu. No chodź, proszę. Kurczę, ja go teraz muszę zdobyć.
No cóż, tu jest lepszy hak.
Nie.
Teraz to przygrzmocił.
Patrzcie, jaki on jest słodki, on sobie śpi w taką kołderce.
No powiem wam, widzowie, tylko duże się opłaca moim zdaniem.
To i teraz tak, chodź do mnie. Jesteś mały, jesteś słodki i takiego jeszcze nie widziałam. Ojoj.
Oj, ładnie.
Wiesz co, ciężko się go łapie, bo on jest strasznie szeroki na tą maszynę.
No to chyba dobrze.
Ale dziwnie się to wciska.
No on bardzo jeździ, ten automat, on tak jeździ na boczki.
No.
Jest, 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 w końcu. W końcu.
I udało się!
W końcu.
Idziemy na kolejny rozmiar. Tutaj Kitek teraz mówi, że kolejny level.
On jest droższy, widzowie, on jest o po 200.
No, on jest po 200.
Dawaj, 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 dawaj.
Ale wolno on jest.
No.
Ojoj, za pupcie chyba, nie?
Chyba niedobrze.
O, tego jeszcze Kitek możesz spróbować, patrz.
A on jest tańszy, bardziej się go opłaca.
No.
Są dwie gry za jedno. Głowę.
Więc trzeba na niego liczyć teraz. No chodź.
A, i da się go dwa razy naciskać.
Wow. Ojoj, ale poleciał.
O nie. Teraz ja gram w opór.
Dobra. A tu jest jeszcze jeden. O matko, jak się schował.
Przynajmniej możesz wybrać sobie, którego chcesz, to jest plus.
Racja.
Kamyczki zbiorę. Nie, nie.
Teraz ja. A on ma słodką kokardkę.
My już mamy takiego w domu, większego.
Tak. Aj, a było tak blisko.
Ale blisko. Spróbuj go bardziej za całość złapać. Ja też próbowałem za głowę.
Wiem, za pupkę, za pupkę.
Tak, razem z pupcią. O, weszło, bo ten plastik jest delikatny.
Na styk.
Czasami są takie plastiki twarde. Aj. Musi się przeturlać tu.
Kurczę. No nie marudź, no tylko łap.
<laughs> Nie wiem, Mufinka, dlaczego ty mnie tak ustawiasz? On będzie naszym kolegą. Nie. Ale jest blisko. Ale boję się, że nie złapę go dobrze. Prawie jak chciałem.
Prawie. Fuj, jaki słodki ogonek ma. Ej, nasz ten duży też ma taki ogonek?
Tak. Sturlaj się do mnie.
Mhm, sturlał się.
Nie chce się do mnie sturlać. Teraz ty?
Próbuj. Nie.
Żeby go pociągło chociaż w tą. Nie pociągło.
No. To jest ten...
Ten jest taki sam wielkościowo.
To znowu z tych popularnych, dobra.
No, proszę cię bardzo. Znowu musimy się rozmienić.
Po stówce?
Nie jest tak źle akurat.
Ale to jest chyba za duże na niego.
Ej, ale duży hak.
On jest za duży na niego.
Nie, no dobry jest. On się mocniej zamknie.
Bo ja się obawiam, że...
Trochę. Ale w co ty wcelowałaś? Przecież nawet nie w niego.
No w niego.
Jak dwoma Ania?
Ojoj.
Jak myślisz, że wcelowała w niego?
No bo za małe.
Przecież tego nawet nie złapałaś. Celuj w idealny środek jego, bo to jest bardzo duży hak.
Którego?
No tego białego.
A białego? A może żółtego?
No nie, białego, no biały jest obok. No Muffinka, co ty robisz?
Ja żółty spróbuję.
No, nie wiem.
Taki kaczuszkowaty on jest.
Naciśnij drugi raz. Widzisz? On ci zamyka to normalnie.
No chodź, chodź mały.
Jest delikatny. Możliwe, że... Widzowie? <gasps> Prawie. Mam brać białego czy żółtego? Spróbuję białego wziąć. Trzeba w odpowiednim momencie go nacisnąć drugi raz. Teraz. Nie wiem, czy ten hak nie będzie za daleko. Nie.
A, ja chociaż go podniosłam.
Aha, tak się bawisz? Na razie jest 1-1, przypomnę ci.
<laughs> Ale złapał.
Zabierzemy ci żółtego. On spadnie. Nie. Ostatnie 200 dla ciebie.
Dobra.
W co ty celujesz? No ale w co ty celujesz?
Nie wiem. Przestań.
Tak to my nigdy nic nie złapiemy, zmieniając te.
Ojoj, ta folia jest taka myląca tutaj. Nie, to nie, to nie.
Nie?
Kitek wrócił jednak do tego.
Słuchajcie, trzeba wybrać dobrą maszynę.
Bo Kitek chce już jumbo.
Jumbo są najważniejsze. Smutek towarzyszy nam każdego dnia podczas łapania.
No idź. Ojoj, ojoj.
No właśnie chciałem tak, żeby, a myślałem, że przejdzie.
Zwichrował się troszeczkę. No niestety. Spróbujmy teraz tego.
Potem idziemy od razu na Jumbo Jumbo.
Jumbo.
Nie spodziewaliśmy się, że ten odcinek będzie taki trudny.
Ja się spodziewałam.
Tak?
O matko, co ja zrobiłam? Boże, ja to mam czasem pecha i szczęście.
Prawie. Znaczy wiecie, Muffinka nie celuje nawet, ona po prostu randomowo puszcza i ma nadzieję, że wejdzie.
Czasem tak działa. Nie za bardzo.
Nie tak, no za bardzo do boku.
Ojoj.
Choć może. Prawie.
Ale było blisko, poproszę jeszcze. Wiesz co, on chyba w miarę zaciska.
Matko, jak wszedł.
Kurczę, wymyka się. Ostatni raz i teraz ty idziesz.
Okej. Chodź. On chyba jest najłatwiejszy do złapania.
O.
Nie wiem, jak on się otwiera. Perfekt.
Tak.
Prawie. Głowa jest za ciężka, a był perfekt.
<laughs> Dobra widzowie, ponieważ kończymy ten odcinek, nie udało nam się wszystkich po kolei zdobyć. Jeśli chcecie kolejny, zostawcie koniecznie dużo kciuków w górę i zrobimy dalszą część, ale Kitek stwierdził, że Jumboska sobie spróbuje.
Tak. Wiecie co, powiem tak. Jumbosek to jest lepsza opcja.
To nie jest ten Jumbo Jumbo, bo nie skończyliśmy odcinka.
Może...
Skończymy na 3000 łapek w górę.
Patrzcie, wiesz czemu Jumbosek jest lepszy? Bo go widać, jak go łapiesz, zobacz. Widzisz? A nie jakieś... O. On nie wpadnie, co prawda. No weź, no miałem nadzieję jednak.
Kitek strasznie był ciekawy pufy, no to czyń honory.
O matko, ktoś ją przerzucił tak, że będzie bardzo ciężko.
Co ogólnie ją jest chyba bardzo ciężko.
Ja wiem, kto tak ustawia wszystkie, żeby się nie dało złapać.
Ja.
Tak.
<laughs> Ale ja na tym nie byłam.
Chodzi tutaj taka mała muffinka, która specjalnie robi
Cicho. Ja na tym nie byłam, przestań.
oficjalny z Disneya.
O nie, w kulki nie trafiło. Może?
Ojejciu.
Jest? Przecież to jest za ciężkie.
Ma też. O, jak przyrżnęła! Wow!
To jest za ciężkie, widzowie.